Cześć, tutaj Radsas News.
To jest szósty dzień naszego obozu.
Pani Oliwio, tu coś chyba poszło nie tak. Czemu oni biorą plecaki na kajaki?
E, Płyniemy sobie do Wiela, do sklepu. E, Zajmuje to nam dwa bloki, więc widzimy się na obiedzie.
Ale wy umiecie tak dobrze pływać, żeby dopłynąć do Wiela?
No, jesteśmy wodnym światem, więc jak najbardziej.
No to super, bawcie się dobrze.
Dziękujemy.
Drodzy Państwo, znajdujemy się właśnie przed świetlicą numer cztery. To trzęsienie się aparatu to Krzysztof, który jest za kamerą i nie może powstrzymać się od śmiechu. A my zobaczmy, co tu się dzieje. Nie powiedziałam nic. Tu jest zawsze cicho. To jest czas na to, żeby się wyciszyć, kreatywnie podziałać, trochę manualnie. Także zobaczmy, co robią dziewczyny. Drogie panie, co tu się dzisiaj dzieje?
Robimy bransoletki.
Co to za bransoletki?
Z koralików takie.
Dla siebie czy dla kogoś?
Dla siebie.
No i elegancko. Obejrzyjmy bransoletki. Widzimy tutaj mnóstwo pięknych rzeczy. Opowiedz nam, co to jest, kiedy to robiliście, jak to powstało.
Y, Robiliśmy to kilka dni temu i malowaliśmy to wczoraj. To są takie y, rzeźby jakby, które można pomalować i sobie postawić na przykład w pokoju czy na, na biurku. I takie po prostu <laughs> mydełka takie jakby.
Przepraszam bardzo, co tu jest rysowane?
Torby.
A co będzie na tej torbie?
Kwiatki.
Elegancko. A na twojej?
Liście i zwierzęta.
A teraz kolejne pomieszczenie uwielbiane przez naszych najmłodszych, czyli sala konsolowa. Zobaczmy, co dzieje się na zajęciach Minecrafta. Pani Amelio, co tu się dzieje? Proszę opowiedzieć.
E, gramy, chłopaki grają sobie w Minecrafta. E, dzisiaj mają challenge, e, na survivalu sobie zbierają rzeczy, które są wymienione właśnie tutaj. E, a ja tworzę grę na trzeci blok zajęć, grę terenową właśnie dotyczącą Minecrafta.
No właśnie, bo obóz Minecrafta to nie tylko granie na konsolach. Proszę nam powiedzieć, co jeszcze robicie.
E, dokładnie. E, również mamy zabawy terenowe związane z naszą e, motywem, naszym motywem właśnie jest Minecraft. E, chodzimy do lasu, budujemy szałasy, uczestniczymy w różnych zabawach wodnych, e, tak jak park wodny, jezioro, skuter, jeździmy na kładach, mamy park linowy.
Pozdrawiam mamę, tatę, siostrę, całą moją rodzinę. Bardzo się cieszę, że tutaj jestem. Bardzo fajnie spędzam czas.
I to wszystko, co tutaj, co tutaj się dzieje.
Panowie, kilka słów o Minecrafcie. Czy to jest fajny obóz?
To jest bardzo fajny obóz. Bardzo mi się tutaj podoba. I Minecraft to jest fajna gra, tylko ciężka.
Ale widzę, że tutaj sobie świetnie radzicie. Jakie teraz macie zadanie?
Ja nie gram teraz na zadania, bo ogólnie zadanie jest takie, że trzeba zdobyć tam osiem żelaza i tam jakieś rzeczy. Tylko ja nie gram, bo ja nie jestem za dobry w tego Minecrafta.
Okej, ważne, żebyś się świetnie bawił. Ze mną pan Szymon, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, jak się pan u nas znalazł na Radsasie?
A znalazłem się poprzez moją siostrę, która również jest wychowawcą.
Widać ewidentnie podobieństwo. A proszę powiedzieć, jak się pan u nas czuje?
Bardzo dobrze się czuję. Atmosfera bardzo dobra.
Słychać dużo dobrych opinii na temat pana prowadzenia zajęć. Co to za temat tym razem?
W tym roku mam tajną misję i robimy inscenizację miejsc zbrodni, escape roomy i ym, no, tropienie po śladach różnych.
Czy to jest pana ulubiony temat?
Jest jednym z topowych.
No i ostatnie, najważniejsze pytanie. Ulubiony kierownik.
Y, oczywiście Chris.
To jest prawidłowa odpowiedź. Niech państwa to nie zmyli. Chris nagrywa te filmy. Przepraszam bardzo, co tu się wydarzyło? No chyba nie pogadamy. Czyli tajna misja się bawi.
Witam serdecznie na Grand Prix grupy Survival. Aktualnie mamy kwalifikacje czasowe i nasza zawodniczka będzie startować. trzy, dwa, jeden, start! Chłopaki, tutaj mamy pokazy jazdy na dwóch kołach i palenie laka. Proszę państwa, idealne, idealne wheelie. I teraz na wstecznym, na wstecznym. Gromkie brawa. Jak ci się podobają pokazy?
Fenomenalne.
Miłego wyścigu życzę. I powodzenia.
Dziękuję.
I poszła! Lecimy!
A dzisiejsze hasło dnia to adrenalina! Wiele, Stegna Mikoszewo, Junoszyno. To zobaczmy, co się dzieje nad morzem.
Chciałam zapytać, jak się bawisz?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. A w tej chwili co robicie?
Jesteśmy nad morzem i moczymy stopy.
Moczycie stopy, a nie kąpiecie się? Dlaczego?
No też kąpiemy, ale ja moczę tylko stopy.
Okej. Pozdrowimy kogoś? Do kamery, zapraszam.
Tak. Tak. Mamę, tatę, siostrę, brata, babcię, dziadka, ciocię, wujka. I to koniec.
Pozdrawiamy wszystkich, machamy. Hej! Dzień dobry, dzień dobry, pani Kaju. Niech nam pani coś opowie o sobie.
E, Jestem pani Kaja. To jest mój trzeci turnus w tym roku.
Bardzo mi miło.
E, To jest mój czwarty sezon na Radsasie i tym razem mam grupę Chill Out.
I jak się pani bawi, pani Kaju?
Jesteśmy bardzo wychillowane.
A obecnie co robicie?
Chillujemy.
Moi drodzy, jednym słowem chill. Jesteśmy oboje- obecnie na zajęciach z chill outu i zapytam dziewczyn, co wy robicie?
Koktajl.
A można głośniej?
Koktajl.
A z czego ten koktajl?
Oj, nie wiem.
No to może koleżanki wiedzą.
Z melona, z moreli, z truskawki, z maliny i z brzoskwini i z nektarynki.
Kamila, powiedz mi, co tutaj się dzieje dzisiaj za nami?
Nie wiem, grill jest.
Jaki grill?
Obozowy, taki fajny.
Fajny. A co jadłaś?
Kiełbasa.
Bardzo fajnie tutaj jest. Um, tutaj jest ognisko, bardzo fajne i bardzo dobra muzyka.
I powiedz mi, co jesz sobie, bo wygląda to przynajmniej dziwnie.
Spalony chleb.
I jak smakuje?
Pyszne.
Jak się dzisiaj bawiłaś? Super było i w ogóle teraz jesteśmy na plaży i bardzo jest super. Ładny zachód słońca? Piękny. Dużo zdjęć masz? Tak. Czyli dużo wspomnień? Tak. Powiedz mi, na jaki temat przyjechałaś?
Na chill out.
Chill out, czyli dużo chillu?
No, chodzimy, siedzimy na basenie, na plaży.
A jakie zajęcia podobały ci się najbardziej?
Eee, dzisiejsza baloniada.
Cześć, jak się nazywasz?
Oliwia.
A na jaki temat przyjechałaś?
E, przygotowa dla dziewcząt.
Tak? A przyjedziesz za rok?
Myślę, że raczej tak.
Podobało ci się?
Bardzo.
A co najbardziej?
E, dzisiaj?
Ogółem.
E, na tym obozie bardzo podobają mi się zajęcia.
E, go- Ogólnie jest bardzo fajnie, jest mega dużo tematów, więc nie ma nudy na, tych, na tym obozie.
Super. Chciałabyś kogoś pozdrowić?
E, Mogę z miejsca pozdrowić m- e, całą ekipkę na obozie, wszystkich wychowawców, moich, moich rodziców, wiadomo, rodzinkę.
Super, dziękujemy bardzo i pozdrawiamy.
Zapraszamy na fotorelację.
Na dzisiaj, cześć!